Witajcie na moim blogu. No jest to czas teraz przetworów. Dużo warzyw dojrzewa w tym roku. No nie mogę narzekać, ale zarówno papryki, jak i pomidory, czy bakłażany, czy pepino, buraki, marchewki, fasolki, to wszystko jakoś się udało, jakby <laughs> rekompensata za to, że mało jest owoców, bo ten mróz kwietniowy no oczywiście zniszczył zawiązki. I dzisiaj chcę pokazać, jak robię taki chutney z czerwonych pomidorów i czerwonej papryki. Do tego jeszcze cebula. No po prostu ile bym tego nie zrobiła, to zawsze to szybko znika. Jest to naprawdę coś pysznego. Zamiast tych kupnych keczupów czy ketchupów, gdzie no wiadomo dużo jest tych dodatków chemicznych, tutaj jest to sama, sama natura. I y, przedstawię mój taki przepis, który mam sprawdzony, od wielu lat robię i niezmiennie zachwyca. Bardzo dobre do mięs, do wędlin, do serów żółtych, białych. Praktycznie no, można nawet jeść to bezpośrednio, smarować sobie jak konfiturą czy dżemem chlebek. Na początek zawsze, ponieważ to trochę więcej czasu wymaga, sparzę pomidory i obiorę potem, pokroję i duszę. Duszę je dlatego, żeby odparować, żeby to po prostu zrobił się ten przecier taki dosyć, dosyć gęsty. Następny krok to obieram cebulę w piórka i na oleju rzepakowym duszę tą cebulkę, tak aż do miękkości. W trzecim, jakby na trzeciej patelni z kolei na oleju rzepakowym również paprykę, drobno pokrojoną w kostkę. To jest papryka słodka. Ja akurat uprawiam Ramiro, więc również taka, ale każda inna praktycznie się też nadaje.
I dodaję też do, dla ostrości jedną papryczkę chili. Oczywiście to jest kwestia tego, czy ktoś woli łagodny, czy ostry. No to albo rezygnuje z tej papryczki chili, chili albo po prostu dodaje sobie jej więcej. I to są trzy zasadnicze składniki. Pomidory, paprykę i cebulę. Wszystko to mam z własnego ogródka. I następnie łączę to wszystko i zaczynam dodawać te wszystkie dodatki. I ja tu oczywiście sobie zapisuję, mam ten swój przepis, więc to po prostu wygląda w ten sposób, że półtora kilograma pomidorów, do tego kilogram cebuli, bo cebula jest tutaj bardzo istotnym składnikiem. Ona daje taką i, i smak, i taką słodyczkę troszkę. zero przecinek sześć kilograma papryki, tej czerwonej, słodkiej, pokrojonej w kostkę, jedna, tak jak powiedziałam, ostra. I jedna szklanka cukru. Tutaj oczywiście też jest kwestia, może być mniej, może być więcej, to zależy, to już to jest taki mój smak. Pół szklanki octu jabłkowego, następnie dziesięć ząbków czosnku i te dziesięć ząbków czosnku to dodaję właśnie jak smażę paprykę. No i sól, pieprz, kolendra, to wszystko do smaku. pięćdziesiąt mililitrów octu balsamicznego. No i z tych dodatków to dodaję bazylię, oregano, pieprz cytrynowy, goździki osiem sztuk, ziele angielskie też osiem sztuk, ale to jest zmielone. Łyżeczka cynamonu, łyżeczka kuminu rzymskiego i yy, jedna łyżeczka mielonego albo świeżego startego imbiru. No i to wszystko należy wymieszać. I teraz jeszcze trochę poddusić, żeby te smaki wszystkie przeszły. Można sobie spróbować dosmaczyć, czyli dołożyć czegoś więcej, no bo tak jak powiedziałam, każdy ma swój gust. I może to, ja czasami zostawiam w takiej formie niezmielonej. Wtedy te kawałeczki cebulki gdzieś tam się tak troszeczkę ciągną, to też ma swój smak i urok, ale tym razem zdecydowałam się po prostu zmiksować. I Jest to w takiej postaci. Jest to naprawdę, naprawdę smaczne. Polecam szczerze. Teraz jest ta pora, kiedy i pomidory, i papryka, cebula, to wszystko jest w zasięgu ręki. Można mieć z własnego ogrodu, można iść na ryneczek kupić, czy nawet do marketu jakiegoś i zrobić. Zdrowe, smaczne, pyszne, własne. Dzisiaj tyle. Dziękuję bardzo za uwagę. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału i mojego bloga melarosa kropka p l. Do zobaczenia wkrótce.